Witam serdecznie na kolejnym gniocie. Dziś Wszystkich Świętych tradycyjnie w ten dzień odwiedzamy groby naszych bliskich, ale jak pewnie wielu z Was wie, ja nie pochodzę z tych stron, moja rodzina też nie, dlatego w jakiejś takiej niewielkiej odległości nikogo bliskiego na cmentarzu nie mam. Dlatego postanowiłem dzisiaj odwiedzić kilka miejsc, kilka cmentarzy, już raczej takich zapomnianych. Schowałem się do środka, żeby było mnie cokolwiek słychać. Także spróbuję dzisiaj odwiedzić kilka miejsc cmentarzy już raczej zapomnianych. Pierwszy będzie cmentarz pierwszowojenny w Nowym Mieście. Był on raczej niewielki. czternastu żołnierzy niemieckich, czterech rosyjskich zostało tam pochowanych. Z tego, co udało mi się dokopać. Ja jeszcze nigdy tam nie byłem, podobno nie jest tak łatwo to znaleźć, ale spróbujemy. Także w drogę. Chyba znalazłem te miejsce. Nie jest daleko od drogi. Żadnego dojazdu tak centralnie nie ma. Gdzieś tam na polu udało mi się zaparkować. No i jest, nawet nie jest tak bardzo zaniedbane i nie jest aż tak ciężko to znaleźć. I nawet jest znicz. Zaraz będzie następny. Widać napis tysiąc dziewięćset piętnaście. osiemnastu żołnierzy tu leży. czternastu niemieckich, czterech rosyjskich. Z tego, co udało mi się znaleźć, to nie był tutaj tylko ten kamień, tylko te groby były tak w koło zrobione i to według projektu jakiegoś architekta. No ale jak wiadomo, po drugiej wojnie światowej szczególnie te miejsca zwykle nie przetrwały w takiej okazałości, w jakiej były wcześniej. Stara świeczka wymieniona na nową, modlitwa zmówiona i jedziemy dalej. Postaram Wam się w opisie filmu umieścić lokalizację, żeby na mapie można było to znaleźć. Ale jak jedziecie Nowe Miasto Folwark, tak to się nazywa, to tak widok z drogi. I w tej kępie drzew jest ten cmentarz i kamień pamiątkowy. I znajdujemy się już w okolicy miejscowości Cieszkowo Kolonia, ale powiem Wam, że jestem pozytywnie zaskoczony, bo na zdjęciach, jak szukałem po internecie, wyglądało to trochę gorzej. A tutaj jest i płot, i w miarę zadbane, bo trzy lata temu zostało to miejsce odnowione. Jest to również cmentarz pierwszowojenny. Tutaj w okolicy walki trwały od lutego do lipca, gdzieś tak tysiąc dziewięćset piętnastego roku. I w tym miejscu pochowanych jest sześciu Rosjan, w tym jedna osoba z okolic Śremu z polskim nazwiskiem i aż trzystu trzydziestu czterech Rosjan. Spróbuję wejść na górę, na ten kopiec, bo tam powinna być pamiątkowa tablica z okresu. No jest.
Warto zwrócić tutaj uwagę na realia pierwszej wojny. Tablica jest jeszcze po niemiecka, ale patrzcie, że tutaj jest, że trzystu trzydziestu czterech. Na zdjęciach widziałem, jak to nie było tak zarośnięte, jest Tapfere Russen. I tapfere, jak sprawdzałem w słowniku, znaczy odważnych, mężnych, czyli Niemcy zrobili tablicę, gdzie jest sześciu Niemców, są oni tu niektórzy wymienieni z nazwiska, i trzystu trzydziestu czterech odważnych Rosjan. Inne były realia pierwszej wojny światowej, chyba większy był szacunek żołnierzy do żołnierzy, nawet jeżeli walczyli po różnych stronach. Przy krzyżach jest nawet miejsce na świeczki, można spokojnie sobie tutaj zapalić, nic nie powinno się stać. Także krótka modlitwa, kierujemy się w dalszą drogę. O, sprawdziłem jeszcze, ten prawdopodobnie Polak walczący w armii niemieckiej to był Ignacy Komorniczak z okolic Śremu. Tutaj gdzieś w okolicy poległ, tutaj został pochowany. Wiadomo, w czasie pierwszej wojny światowej bardzo dużo Polaków walczyło po obu stronach w armiach zaborców. I udało mi się odnaleźć kolejny cmentarz pierwszowojenny, już ostatni na dzisiaj. Do tego dojazd był zdecydowanie najtrudniejszy, kilka kilometrów takimi leśnymi ścieżkami, ale ten wygląda na zachowany w wyjątkowo dobrym stanie i takim historycznym, nie że jest odnowiony, na świeżo zrobiona nowa tablica, tylko chyba wszystko tak jak było tam podczas pierwszej wojny światowej. Znajdujemy się w lesie w okolicy wsi Pęsy, ale tutaj nie jest to zapomniany cmentarz. Widać, że lokalni mieszkańcy dbają o te miejsce. Z tego, co udało mi się znaleźć, bo wygrzebałem artykuł z lokalnej gazety sprzed tam kilku czy kilkunastu lat, tym miejscem zajmuje się rodzina, do której należy ten las wkoło. Niestety jakiś czas temu został ten cmentarz zdewastowany, ale dzięki staraniom tej rodziny został on przywrócony do porządku. Spoczywa tutaj trzystu dwudziestu dwóch Rosjan i siedemdziesięciu sześciu Niemców, znaczy żołnierzy walczących po stronie rosyjskiej, bo przejrzałem sobie listę żołnierzy tutaj pochowanych niemieckich i nazwiska takie jak Kowalik, Gaszkowski, Razanowski i pewnie sporo więcej polskich nazwisk by się znalazło. Zachowały się tutaj też płyty nagrobne niemieckie, nawet są czytelne, prawie wszystkie. I na jednej z nich widzimy nazwisko Kowalik. Żołnierze niemieccy są pochowani w indywidualnych grobach, natomiast rosyjscy w dwóch mogiłach zbiorowych, które najprawdopodobniej znajdują się tutaj. Jedna z jednej strony, a druga z drugiej tej piramidy. O, w tym miejscu. I nawet tam jest jeszcze jedna tablica, zaraz tam podejdę.
Tak, po obu stronach są tablice. Po tej stronie stu pięćdziesięciu dwóch Rosjan, po drugiej stronie stu siedemdziesięciu, o ile dobrze liczę. Zaraz podejdziemy, zobaczymy. Tak, cmentarz zbudowali oczywiście Niemcy w latach tam tysiąc szesnaście, tysiąc dziewięćset szesnaście, tysiąc dziewięćset osiemnaście. Z tego, co się doczytałem w lokalnej prasie, Niemcy poprosili właścicieli tego lasu, czy mogą w środku zorganizować cmentarz. I ci się zgodzili. I do dzisiaj ta rodzina tutaj dba o te miejsce. No te miejsce naprawdę wyróżnia się, yy, wyróżnia się z tych, które dzisiaj oglądałem, tym jak jest zadbane, jak dobrze przetrwało tę różną zawieruchę historyczną. Ale powiem Wam, że jestem pod bardzo dużym wrażeniem, jak w pierwszej wojnie światowej żołnierze po obu stronach frontu się szanowali. W miejscu, gdzie chowali swoich towarzyszy broni, od razu z szacunkiem, z tablicą pamiątkową pochowani są też Rosjanie. Walczyli ze sobą, a teraz już na wieki leżą obok siebie. To trochę może nam pokazywać, jaki jest bezsens wojny i być przestrogą dla przyszłych pokoleń, że, że dziś możemy ze sobą walczyć, a i tak wszyscy skończymy obok siebie w tej samej ziemi. Miejsce jest naprawdę niesamowite, robi ogromne wrażenie. W środku lasu, może też dlatego przetrwało w tak niezłym stanie, no i z pewnością dzięki tej rodzinie, która posiada ten las dookoła. Myślę, że śmiało może być przykładem, jak powinno się traktować groby czy cmentarze wojenne. To był ostatni cmentarz pierwszowojenny przewidziany na dzisiaj. Znalazłem jeszcze kilka miejsc, które są w mojej okolicy, ale niestety nie wyglądają tak pięknie. A co gorsza, w ogóle nie wyglądają, prawdopodobnie nie ma tam nawet tabliczek. Po prostu są tam teraz zwykłe pola, to nawet nie będę ich szukał, bo nie znajdę. A my udajemy się na cmentarz, który na pewno nie jest zapomniany, ale jest nieodwiedzany. Ostatni cmentarz dzisiaj, cmentarz żołnierzy radzieckich w Bolęcinie. Jest to bardzo blisko mojego domu, jakieś trzy cztery kilometry mam tutaj. Pochowanych jest tutaj około dwóch i pół tysiąca żołnierzy, z czego zidentyfikowanych tylko pięciuset. Cmentarz ma już swoje lata, bo powstał zaraz po wojnie, ale trzeba przyznać, że jest bardzo zadbany. Na tym bardzo okazałym, jakże ładnym pomniku widnieje tablica pamiątkowa pamięci pochowanych na tym cmentarzu żołnierzy Armii Czerwonej poległym w walce z niemieckim okupantem w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. Pierwotnie była to inna tablica.
Pierwotnie na tej tablicy znajdował się napis: bohaterskim żołnierzom Armii Radzieckiej, oswobodzicielom Polski poległym w walce z hitlerowskim okupantem, wdzięczni mieszkańcy powiatu płońskiego, ciechanowskiego, działdowskiego, mła-, mławskiego. Tablica została zmieniona i powiem Wam, że dla mnie ten cmentarz to też jest przykład, jak powinno się z szacunkiem obchodzić z cmentarzami wojennymi, z poległymi żołnierzami. Tablica została zmieniona, no i słusznie, trzeba przyznać, ale całość, pomnik został. Mi się bardzo nie podobało. W ostatnich latach były takie akcje, wszędzie te pomniki żołnierzy radzieckich burzono. Ja wiem, jak było z tym wyzwoleniem. Nie musicie mi pisać nie tylko z przekazów historycznych, ale i po historii własnej rodziny. Jeden dziadek za stalinizmu siedział we Wronkach, drugi mało nie był zakatowany. Na ubecji brata tego dziadka to zabili podczas przesłuchania na ubecji, bo obydwoje byli w N S Z-cie, w partyzantce. Kolejny wujek ze strony babci, y, zginął w Katyniu. Także ja wiem, jak wyglądało te wyzwolenie, ale co nie zmienia faktu, że tak jak w tym miejscu dwa i pół tysiąca żołnierzy spoczywa i należy im się szacunek. Też trzeba pamiętać, że to nigdy nie jest tak, czy armia niemiecka, czy radziecka, czy jakakolwiek inna, że tam jest po której stronie sto procent złych ludzi albo sto procent dobrych po innej. Różnie. Podejrzewam, że z tych dwóch i pół tysiąca osób, które tutaj leży, w większości pewnie młodych ludzi, po prostu zawirowania historyczne ich tutaj doprowadziły i oni na pewno w dużej części nie chcieli iść na żadną wojnę i walczyć. No ale takie były czasy i nie mieli wyboru i jestem przekonany, że pośród tych dwóch i pół tysiąca osób, które tutaj spoczywa, jest wiele osób, które było dobre. I akurat przypomniała mi się historia. Ja pochodzę ze Szczecina, czyli ziemi odzyskanej. Starszy pan, który był pionierem, u nas to się mówiło, czyli wiecie, jednym z pierwszych Polaków, którzy się tam sprowadzili, te pierwsze grupy zaraz, zaraz po wojnie, opowiadał historię, jak radziecki oficer uratował jego mamę. Uratował jego mamę przed czerwona, czerwonoarmistami. W skrócie po prostu dwóch czerwonoarmistów ją napadło, wołanie o pomoc usłyszał radziecki oficer, przybiegł, ich po prostu zastrzelił przy niej i jeszcze powiedział do niej, że bardzo przeprasza za zaistniałą sytuację, ale ostatnio mają problemy z zachowaniem dyscypliny. Także taka historia prawdziwa mi się przypomniała z mojego rodzinnego Szczecina i myślę, że cmentarzom wojennym, jak i każdym innym, należy się po prostu szacunek i ten Bolęcin jest Jak dla mnie świetnym przykładem, jak to powinno wyglądać. Wszystko jest schludnie, zadbane, bez jakiegoś przepychu. Pomnik jest zachowany, tablica wymieniona na taką, jaka powinna być, gdzie nie ma jakichś przekłamań historycznych, ale wszystko jest tak zrobione, jak powinno. A co do tych pomników, które były burzone w różnych polskich miastach, pomników wdzięczności Armii Radzieckiej, czy pomników poświęconych poległych, poległym żołnierzom tej armii, czy nie lepiej by było je przenieść z szacunkiem na takie właśnie miejsca, tylko te tablice pozmieniać albo je pościągać. To był ostatni cmentarz na dzisiaj, ale nie ostatnie miejsce. Przed nami jeszcze jedno, ale o tym za chwilę. Oczywiście w mojej okolicy też są groby polskich żołnierzy, czy to z tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, z wojny z bolszewikami, czy z kampanii wrześniowej, czy jeszcze wcześniejsze groby z powstania styczniowego lub listopadowego, ale one są na cmentarzach, są zadbane, wyremontowane. Dzisiaj tam jest na pewno bardzo dużo osób, dlatego jak się tam wybiorę, to bez kamery. Jak wiemy, niedawno odeszła od nas pani Dorota, którą większość z Was znała albo z gniotów, duża część osobiście. Zastanawiałem się, gdzie można by jej zapalić świeczkę, chwilę się pomodlić w jej intencji. Doszedłem do wniosku, że chyba przy tej kapliczce, którą najczęściej odwiedzałem, a w jakimś sensie i pani Dorota z nami odwiedzała, że tutaj będzie najlepiej jakieś kwiaty położyć skromne, zapalić znicza i się pomodlić.